Tak nagle jedziemy, nie pamiętam skąd wracaliśmy, ale skądś wracaliśmy, że tak nagle tak tata powiedział, że czy nie chciałbym pojechać na go-karty, spróbować czegoś nowego, właśnie tej prędkości i w ogóle. I powiedziałam, spróbowałam. To się zaczynało na hali w Warszawie. I to było sześć lat temu podaj- bodajże.
Witam bardzo serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. Przed nami kolejny odcinek Karting Cafe, jubileuszowy, bo spotykamy się już w tych rozmowach kartingowych po raz pięćdziesiąty, a gościem, a moim gościem i waszym gościem w tym odcinku będzie Maksymilian Rafalik. Moim zdaniem jeden z głównych bohaterów, przynajmniej tego drugiego dnia zawodów Rok Cup Poland w Bydgoszczy. Max jechał świetnie, był nie do zatrzymania, no ale oczywiście jeszcze brak takiego doświadczenia, takiego wyrachowania w wyścigach spowodowało, że w tym ostatnim wyścigu, na ostatnim okrążeniu i na ostatnim zakręcie stracił prowadzenie w wyścigu i niestety ukończył go na piętnastym miejscu, a startował z pozycji numer siedemnaście. Moim zdaniem Max Rafalik jest w gronie kierowców, którzy w przyszłym sezonie na pewno będą odgrywać główne, kluczowe role w tej kategorii. Będzie się ścigał dalej w mini roku. A teraz porozmawiamy sobie o, o tym ostatnim weekendzie wyścigowym, o jego zaangażowaniu kartingowym, o jego tej króciutkiej historii, ale tej przygodzie i pasji e, związanej ze sportem kartingowym i o planie na przyszłość. Bardzo serdecznie zapraszam Was na rozmowę z Maksem Rafalikiem. Witam Cię bardzo serdecznie w Karting Cafe.
Cześć.
Maksymilian, jesteś no moim zdaniem takim bohaterem ostatniego weekendu Rok Cup Poland, zwłaszcza tego ostatniego wyścigu, bo ja powiem Ci szczerze, że dawno nie widziałem kierowcy, który startuje z siedemnastej pozycji i po pięciu okrążeniach jest liderem. I to w naj, największej kategorii.
Tak, właśnie stało się to tak, że tak ja właśnie z mechanikiem myśleliśmy, że jak jestem przyzwyczajona, już dużo razy z tyłu jechałem tak i wysoko dojeżdżam, dlatego że jakby jak ja jadę z tyłu, nie mam tego stresu, co jest z przodu, że po prostu, że boisz się, że wypadniesz, stracisz, a jak jedziesz z tego tyłu, to nie masz nic do stracenia. Mo- musisz jechać jak najdalej, bo co, no nic nie stracisz z tego siedemnastego, no a jednak po starcie w ogóle stało się tak, że po prostu jak ja wiem, że nie mam co stracić, to po prostu jadę. Mnie nie obchodzi, czy wypadnę, czy nie, po prostu jadę.
No i jechałeś tak, że, że byłeś liderem i to byłeś liderem po, przez pięć okrążeń.
Tak.
okrążeń. I powiedz, jak, co, co tam się wydarzyło na tym ostatnim zakręcie?
Stało się to, że po prostu byłem tak zestresowany, że po prostu jak był ostatni zakręt, zauważyłem, że z tyłu nas dojeżdżają, po prostu odruchowo zjechałem do boku, że jednak chciałem to pierwsze, nie zwracałem uwagi na to drugie miejsce, po prostu chciałem tak dojechać pierwszy, że wjechałem w kałużę, odkleiło mi tył, zjechałem do boku i mnie obróciło.
No i z pierwszego miejsca na piętnaste.
Tak.
Na ostatnim okrążeniu. A więc widzisz, to jednak jest coś do stracenia, jak się startuje z daleko.
No.
<laughs> Można być liderem i można w ciągu sekundy stracić te liderowanie.
Niestety.
Dobra, Maksiu, powiedz mi, bo obserwujemy cię na co dzień w tej kategorii takiej najbardziej licznej i ja to, wiesz, jak oglądam mini Roka, to zawsze, zawsze jestem zdenerwowany i mnie dreszcze przechodzą, ponieważ wy jeździcie naprawdę jak wariaci tam, wiesz?
No.
<laughs> No, to jest taka prędkość, już, już macie pewne doświadczenie, ale, ale tam jest, no nie wiem, no, wolna Amerykanka, czasami <clears throat> kamikadze.
Mhm.
<laughs> Opowiedz, jak, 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 jak wygląda rywalizacja w mini roku?
Że po prostu jakby od tego dziesiątego miejsca już się zaczyna taka, taka rywalizacja z tymi bardziej doświadczonymi za, za, zawodnikami, ponieważ jak idziesz z tego tyłu, to właśnie na tych startach się tak, tak wszystko tasuje, tak się wszystko mieli, że po prostu często są właśnie te wypadki i w ogóle. A już jak jedziesz tam pierwsza siódemka, pierwsza dziesiątka, to jakby oni tak wiedzą, że pierwsze okrążenie to nie jest koniec wyścigu, tylko że jest cały wyścig jeszcze, nie? I że start jakby zawsze lepiej być wyżej na starcie niż niżej, ale jednak jakby jak nie, nawet ci nie pójdzie start, to masz jeszcze cały wyścig, nie?
No właśnie, no właśnie. Czego oczywiście dowodem jest twoja postawa w tym ostatnim wyścigu, że startując nawet z siedemnastej pozycji można zostać liderem. Zabrakło ci dwieście pięćdziesiąt metrów, wiesz, żeby wygrać.
Tak, właśnie jakby ja w ogóle po starcie nie wiedziałem, że jestem ten tam który siódmy, ja byłem pewny, że po prostu jakby ta czołówka, którą widziałem, po prostu nie była czołówką, że oni byli gdzieś tam, gdzieś daleko i myślałem, że jestem na poziomie tak trzynaste, dwunaste i po prostu tak zacząłem jechać i nie obchodziło mnie tak zbytnio wszystko. A jak zauważyłem, że nikogo nie ma przy, już przede mną, to myślę, co jest?
No ale do... <laughs> ale dostałeś chyba większe brawa niż zwycięzca, wiesz, na końcu tego wyścigu.
No jednak trochę smutno mimo, że jednak takie,
Wiem, słyszałem, stałem obok, słyszałem, co mówiłeś. <laughs> Nie było ci smutno, tylko byłeś wściekły. <laughs>
no trochę, ale no jednak jechać tak daleko i wypaść to nie jest jakieś takie No jednak doświadczenie trzeba mieć.
No jasne. No ale ty już masz doświadczenie. Właśnie o tym doświadczeniu chciałbym porozmawiać z tobą. Kiedy, jak to się zaczęło? Skąd w ogóle zainteresowanie sportem kartingowym u ciebie?
Mm, jakby to się zaczęło, że po prostu ja zawsze lubiłem prędkość i w ogóle auta, zawsze się autami interesowałem, nie? I po prostu tak skądś wracaliśmy i tak tata za- zaproponował mi właśnie tego karty. Po jakimś czasie, tak już po roku, po pół roku jeżdżenia na tej hali, tak zaczęliśmy częściej jeździć tak, tak nie na hali, już trochę na zewnątrz. I to się właśnie po tak w pokazach jeździłem około dwóch lat. Potem pojechałem dwa lata w Baby Rocku, tak że jednak z tyłu jeździłem, że nie jeździłem tam w czołówce, to było tak zazwyczaj osiemnaste, dwudzieste miejsce. I tak nagle rok temu w Baby Rocku, tak nie wiem, a co się zmieniło, że tak nagle pierwsze zawody, w ogóle chciałem zawsze być w pierwszej dziesiątce kiedyś, nie? I po prostu w pierwszym warm-upie, pierwszym w pierwszych zawodach sezonu w ogóle wygrałem tego warm-upa i jak tak miałem, co jest, tak zawsze jeździłem na warm-upach piętnasty, dwudziesty i tak wygrałem warm-upa i takie myślałem, co jest, jak, kiedy? A potem na czasówce chyba byłem piąty i ogólnie też miałem mechanika, Kubę, którego bardzo pozdrawiam.
No właśnie, Kuba Masztalerz to też przecież doświadczenie.
Tak, bardzo dużo jeździł. I no już nie, mo- nie może ze mną jeździć, ale no jest dobrze.
No okej. I co? I później przeniosłeś się po dwóch latach do Mini Roka, tak?
Ta, po dwóch lat, nie, po rok jeździłem jeszcze w Baby Rocku i już nawet nie z tego, że chciałem przejść do Baby Rocka, po prostu wiekowo musiałem przejść do tego Baby Rocka, do Mini Rocka, przepraszam. I no nie wiem, jakoś w Mini Rocku od razu jakby tak nie jechałem w te, tych tyłach, od razu jakby w tej czołówce.
Mhm. No i co? I co dalej?
I po prostu teraz jakoś tu, gdzie jestem, jakoś tak dalej nie wierzę, że kiedyś jeździłem tak z tyłu i się cieszyłem jednak jak ja dojeżdżam dziesiąty, piętnasty, a teraz dojeżdżam nawet właśnie pie- w czołówką jadę.
Ale sobie myślisz, że ta czołówka jest tam gdzieś daleko, tak? Trzy zakręty.
Nie, że po prostu jakby nie zauważyłem, że jednak, że ta czołówka jest już tutaj. Po prostu byłem pewny, że jakby nie jestem w stanie nawet po starcie tylu wyprzedzić, że jednak z siedemnastego siódmy chyba by jechałem.
No jasne, jasne.
I po, po prostu
No dobra, Maksiu, powiedz, powiedz mi, <clears throat> jak przeżyłeś ten czas kwarantanny, bo nie wiadomo, czy, czy znowu nie będzie jakiegoś lockdownu w Polsce. Jak, jak trenowałeś, jak to wyglądało?
właśnie ogólnie trenowałem raz na jakiś czas, właśnie ćwiczyłem typu na właśnie na Orbitreku, pompki robiłem i w ogóle, ale jakoś tak ostatnio przez ten czas kwarantanny jakoś było strasznie dużo nauki, bo jakoś przez te zdalne nauczanie nie uczyłem się jakoś tak dobrze bardzo Po prostu miałem więcej nauki, ale raz na jakiś czas serio ćwiczyłem. A ogólnie jak miałem czas wolny, to poćwiczałem zazwyczaj sobie, no grałem w gry po prostu. Bardzo lubię gry komputerowe. Hmm.
No tak, bo nie można było jeździć na treningi, na tory i tak dalej.
Tak.
Jesteśmy po ostatniej rundzie Rok Cup Poland. Co dalej? W przyszłym roku znowu mini rok?
Tak, mini rok, ba- raczej mini rok. Teraz postaram się właśnie tak jeździć bardziej systematycznie, że jak mnie nie wypadał na przykład, bo dużo razy wypadał w tym sezonie, to właśnie mogłoby być to lepiej, po prostu jednak te punkty są ważne.
No jasne, oczywiście, że tak. A powiedz mi, <clears throat> czyli, czyli co, ten karting jest takim twoich, twoim hobby, czy taką bardziej pasją?
Takim połączone hobby z pasją. Tak jakby bardzo lubię to robić, ale no nie wiem, ba- jakoś lubię to bardzo robić, sprawia mi to przyjemność. Jazdę właśnie te jechanie w czołówce.
No dobra, a co lubisz najbardziej w kartingu?
No ja raczej w kartingu prędkość. Po prostu lubię prędkość i lubię wyprzedzanie. Po prostu.
Ale tak mówisz o tym, że chciałeś bardzo yy, przyjeżdżać dziesiąty, piętnasty, a wiesz, że jesteś w pierwszej dziesiątce mini rockersów teraz na koniec sezonu.
Tak, właśnie, tak właśnie, tak nagle, tak w ogóle nie wiedziałem czemu, co się stało, co ja zmieniłem w sobie.
No i co myślisz, co zmieniłeś w sobie?
Uważam, że po prostu jakoś bardziej podeszłem do tego bardziej na poważnie, że jednak chcę wygrywać, że ja nie chcę z tyłu jeździć, że po prostu muszę wygrywać, bo to nie ma sensu jeździć tam z tyłu po prostu. Że jednak chciałbym wygrywać, to jest moje hobby, pasja i lubię to robić po prostu. Więc tak, tak, no właśnie, strasznie fajne.
Fajna rzecz, fajna rzecz wbrew pozorom jechać pierwszym, co? Wspomniałeś, wspomniałeś Kubę Masztalerza, który też miał swoje sukcesy wcześniej, między innymi właśnie w mini roku i w junior roku. A jak, jaka jest atmosfera w teamie? Bo, bo wiem, że twój brat też pra-, stawia pierwsze kroki w kartingu, prawda?
Tak, tak. Atmosfera w teamie jest taka dobra, w sensie, że wszyscy się cieszą, brat kiedyś właśnie też z tyłu jeździł, a teraz już jakby przełamuje się na tą prędkość, wyprzedzanie, bo kiedyś jakby bał się w ogóle tego wyprzedzania i w ogóle, że jednak wypadnie, a teraz już jakoś się tak przełamuje do tego wyprzedzania.
No jasne. I teraz co? Jedziesz do Włoch na finał światowy?
Tak, jadę jeszcze na te zawody wcześniejsze przed finałem światowym. Już w środę wyjeżdżam.
Jasne. I co? Jak, jakie, jaka perspektywa? Czy jeździsz na pełnym luzie i na lajciku? Co będzie, to będzie. Czy masz jak...
Tak, właśnie Jakby mam plan, chciał, moim największym celem, jeżeli jakby będę w tym finale B, A, jeżeli będę w finale A, to będę po prostu spełniony. Po prostu to jest moje jakby postanowienie na ten wyjazd w finale światowym, żeby być w tym finale A. A jak będę w B, to też będę bardzo się cieszył jednak. W, ta, w tamtym roku jechałem w finale światowym i byłem setny chyba. Więc
No tak, ale to duża impreza, jest różnica, prawda?
tak, jest dużo większy poziom, jednak dużo ciężej jest tam wygrywać.
A jak widzisz takie, nie wiem, flagi Chiny, Indonezja, Stany Zjednoczone, cała Europa jest praktycznie, co wtedy czujesz? Że czujesz się tak...
Jakoś nie czuję się jakoś inaczej, po prostu jakby czuję, że jednak jest ten wyższy poziom, że będzie trudniej wygrać i w ogóle, a jakoś się tym, staram się o tym nie myśleć, nie przejmować się tym, że to nie jest tylko Polska, że są z innych krajów całej Europy, po prostu staram się jechać, że staram się nie myśleć o tym, że oni mogą być szybsi albo cokolwiek innego.
No tak, ale jesteś w takim zespole w S T Racing Maranello u, u pana Tomka Salacha, który ma już doświadczenie, tak?
Tak, tak.
Że jest się od kogo uczyć. Ale to nie jest twój pierwszy team.
To nie jest mój pierwszy team. W sensie byłem w tym F jeden karting, ale większość czasu jeździłem właśnie tam na hali. Te początki były, tam chyba pół roku albo rok jeździłem na tym dworze, ale po prostu jakoś nie jeździłem zawodowo, bo jednak licencji nie było w stanie zrobić i w ogóle i po prostu po jakimś czasie przeszliśmy do innego teamu, gdzie od razu licencję zrobiłem i od razu w zawodach wystartowałem. I po prostu, no nie wiem, no jakoś postanowić się zmienić ten team jednak, bo jeżeli nie jeżdżę w zawodach tylko te bardzo, bardzo długo w tych pokazach, to jednak lepiej jechać zawodowo niż właśnie tak, tak, tak w pokazach.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale w teamie pana Tomka Salacha jest kilku mechaników takich, którzy są naprawdę świetnymi zawodnikami.
Tak, wiem.
Nie wiem, nie wiem, czy wiesz, ale na przykład Karol Jurmanowicz, który u was jest
Tak, wiem. Tak.
w Poznaniu, w Poznaniu przy prędkości sto czterdzieści na godzinę zrobił pełnego Altonena, czyli obrót i pojechał dalej w wyścigu.
On już wygrywał. Tak, on, on mi pokazywał nagranie z tego. Tak samo jeszcze on pokazywał mi, jak ćwiczył to na deszczu w Zielonej Górze, tak jechał, hamował, tak trzysta sześćdziesiąt robił i jechał dalej.
No właśnie. No także jest od kogo się uczyć, co?
No, jest.
<laughs> Ale byłeś, byłeś w fabryce Maranello chyba, co? We Włoszech.
Tak, byłem dużo razy. Dużo razy.
No i jak?
Jest bardzo fajnie właśnie.
Jak?
Tam jest strasznie dużo ramp i w ogóle. I takich dodatkowych rzeczy, typu właśnie te kombinezony, czapki i w ogóle. To jest bardzo fajnie tam jest.
Ca- cała fabryka kartingowa i bardzo blisko chyba yy, torów Lonato, prawda?
Tak, bardzo blisko. To jest kilometr, dwa?
Właśnie tam nawet czasami pomiędzy jazdami jeździliśmy na finale światowym.
No właśnie. Max, powiedz, kto jest twoim największym idolem wyścigowym albo sportowym?
Jakby autosportowym idolem jakoś oglądam tak różnie Formułę jeden, ale jakoś kibicuję każdemu, bo jakoś nie ma swojego idola, osobę, którą naśladuję, po prostu każdemu kibicuję, nie wiem, jakoś tak nie mam swojego idola bardziej jakoś.
A co jest dla ciebie najważniejsze w takiej rywalizacji sportowej?
Dobra zabawa, to ma podobać się po prostu.
Okej. A masz jakieś swoje marzenia albo plany na przyszłość związane z wyścigami?
Z wyścigami ba- bardzo bym chciał, takim w kartingu moim największym marzeniem kartingowym jest po prostu wygrać finał światowy, wygrać wszystko w finale światowym albo jedną W S-kę wygrać też. Jest to mój taki z, z tyłu głowy marzenie jednak.
Okej. A kiedy zobaczymy cię w W S C?
W S C nie wiem, czy w tym roku. Może na pierwszy, ale nie wiem jednak. Bo jest ta nauka i w ogóle.
No właśnie, a jak sobie radzisz w szkole?
W szkole jest dobre, tylko to zdalne nauczanie jakby trochę gorzej szło, bo były problemy z internetem i w ogóle. Teraz już nie ma, ale na początku było, a teraz jak wróciłem do szkoły, to bardzo dobrze mi idzie w szkole.
A jest, a jest wśród zawodników w Polsce ktoś, kogo chciałbyś naśladować, czy nie?
Iwo Beszterda. To jest taki, taka osoba, którą jednak chciałbym kiedyś wygrać. Taki, taka osoba, która widzę, że ba, ma doświadczenie, jest bardzo szybka i po prostu tak jak za rok na przykład nie będzie ze mną jeździć, to trochę tak gorzej mi wygrywać, jednak chciałbym wygrać z tymi szybszymi, tymi lepszymi, bardziej doświadczonymi, niż właśnie z tymi innymi teraz.
Okej. Max, bardzo ci dziękuję za, za tą naszą rozmowę. Dla mnie jesteś bohaterem tego ostatniego weekendu, mimo wszystko.
Mhm.
Widziałem, widziałem te twoje łzy złości i nieszczęścia po tym, po tym ostatnim wyścigu, ale sam biłem ci brawo. Bardzo ci gratuluję tej postawy. <clears throat> Mam nadzieję, że to twoje wielkie marzenie odnośnie W S K albo finału światowego się spełni bardzo szybko, czego ci bardzo życzę, a mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy w Karting Cafe.
Spełni. Tak, dobrze.
Dzięki serdeczne.
To cześć.